Okej. Hejka, wracamy. Eee, udało nam się pokonać to, co było dość trudne. Ale dobra. Udało nam się, to jest najważniejsze. Pióra Wiedźmokruka, szpon Wiedźmokruka. A żelazne strzały w sumie też zabiorę. Przydadzą mi się. A tutaj, co ty możesz, co ty masz? Ty nie masz wiele. To jest chujowe, to mogę w sumie zabrać i sprzedać. Yy, tutaj nie ma nic ciekawego. Nie. Tutaj, tutaj, tutaj. Ostrożnie. Okej. To jest stalowa tarcza, jest dość cenna. Zawsze ją oczywiście możemy sprzedać. Komoda. Co jest w komodzie? Buty, kaptur i jakaś szata. To mnie nie interesuje. Tutaj są jakieś świeczniki. Tutaj coś jest na stole? Zniszczone książki, sztylet. To wyglądało jak jakieś pająki albo robaczki. A, w sumie wezmę solę. Okej, wchodzimy teraz tu. Czeladnik. Właśnie na takie okazje. Okej. Potrzebne jest nam tyle yy, wytrychów, ponieważ ja nie mam zamiaru najmniejszego yy, pakować nic w... W, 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 w. Okej, okay, jesteśmy za ciężcy. Za ciężcy. Yy, więc coś wywalę. Nie to. Broń. To wywalę. Przestań iść, automa- iść automatycznie. Mieszek. Kufer. Kurwa. Okej. Nie chcę pakować nic w, w otwieranie zamków. Jejo. Awans. Co ja tu chciałam dać? Zdrowie. Tak. To na pewno. Sokoli wzrok. Okej, to. Tak. I to chyba wszystko, co będziemy pakować do łuku. Może ewentualnie tam sobie coś, ale zobaczymy. Skupimy się teraz na broni jednoręcznej. I w sumie pasowałoby coś dodać do pancerza. Hmm. Na serio się zastanawiam, który pancerz wybrać, ale zobaczymy. Chyba jednak pójdę w lekki, ponieważ yy, Później będziemy mieć fajny pancerz. Odmrożenie. Aha, to jest to, co on tam czarował mnie. Dobra, jak to mogę otworzyć? Jest tu gdzieś jakiś przycisk? Mogę użyć? Nie. Oddasz mi strzały? Nie oddasz mi strzał, bo po co? Ale jak to można otworzyć? To powinna być gdzieś jakaś wajcha albo coś. Worek, jakaś beczka. Ej, ja chcę to otworzyć, na serio. To na serio gdzieś powinien być jakiś przełącznik. Jakaś wajcha ukryta. Albo raczej nie ukryta. Nic. Są jakieś worki, jakieś beczki. Tutaj na serio nic nie ma. Ej, ja chcę tam wyjść! Dlaczego nie mogę wyjść tędy? Kurde. Ehm, cholera, wyłącz mi to. Księgi. Odmrożenie. No i tyle. Znam kolejne zaklęcie. Nie wiem, czy jest mi potrzebne, bo ono niewiele robi. Poza tym, że zamraża. Okej. I tutaj. Aha, tu jest ten wiedźmokruk. Dobra, się przestraszyłam. Co to jest, kurde, nie? No to był wiedźmokruk. Dobra. Wracamy teraz do białej grani. Tylko najpierw sobie zapiszemy. I się zastanawiam, czy zamiast do białej grani na sam pierw nie skoczyć tutaj, nie posprzedawać wszystkiego, ale w sumie nie. Skoczymy tu i w białej grani posprzedajemy wszystko, co mamy. Tam jest w sumie dwóch kowali. No właśnie.
Widziano cię z towarzyszami. Podążasz drogą honoru.
Nie.
Potrafisz wykonać najlepszą broń i pancerze.
Co masz na sprzedaż? Super. Chcę ci sprzedać to. Chcę ci sprzedać... Yy, zaraz wracam.
Okej, jestem z powrotem.
Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś... Mam tu parę niezłych egzemplarzy.
Nie, chcę z tobą rozmawiać. Nie chce mi się chodzić do sklepu.
Hmm, miecze, hełmy, praktycznie wszystko, czego zapragniesz.
No. Dobra, to co ci miałam sprzedawać? To sobie zatrzymam, to sobie zatrzymam. Czekaj, te, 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 to daje dziesięć, to daje dwanaście. To ci sprzedam. To ci sprzedam, bo tego nie chcę. To jest dziesięć, a to daje dwanaście, a ja mam jakieś zwykłe, które daje osiem. To ci sprzedam, to ci sprzedam, a te strzały sobie pozostawiam. To ci sprzedam, to ci sprzedam, to ci sprzedam, to ci sprzedam. To, to, to. Masz jeszcze trochę nie za dużo złota. Okej, tego ci nie sprzedam. Co tu masz? Masz, masz wytrychy? Nie, nie masz wytrychów. Broń wątpię, czyś miał jakąś fajną.
W porządku.
No, też się cieszę. Teraz pójdziemy tutaj do sklepu tego zioma. U niego na pewno więcej rzeczy posprzedajemy. No i proszę, już jestem w stanie całkiem dużo przebiec, to dobrze. Mhm.
Rozejrzyj się. Z pewnością znajdziesz wszystko.
Co masz na sprzedaż?
Dla niektórych to nic, dla mnie jednak jest bardzo cenne.
No. Super. Okej, tutaj ci nic nie mogę sprzedać. Ze stroju ci mogę sprzedać naszyjnik. Co chętnie zrobię. Mikstury. Mikstur ci, myślę, nie będę sprzedawać żadnych. Pożywienie. Też ci żarcia nie sprzedam. Jak mi będzie gdzieś potrzebne coś, to wtedy sobie zostawię. To ci sprzedam wszystko. Z tego ci nie sprzedam nic. A nie, tego ci nie chciałam sprzedawać. Lampa. Okej. Masz ty ziom wytrychy? Masz czaszkę trolla, jak zajebiście wygląda. Eee, skóry, skóry, skóry. Nie masz nic. A ja mu chyba sprzedam ten żywny garnek. <laughs> Dobra. <coughs> Ty ziom, ile ja już mam złota?
Wróć
Wow, dwa sześćset.
kiedyś. Ostrożnie!
Ojej, jak się rzuca.
Kupiłbym na...
Co masz na sprzedaż?
A, trochę tego, trochę tamtego.
No, super. Mikstury. Mniejsza mikstura uzdrowienia. A po co ja tam to kupiłam, bo nie zauważyłam. Wyjdź. Wyjdź. Dziękuję.
Pamiętaj, że albo dam ci najlepszą.
Okej, podejdziemy jeszcze tutaj do tej zielarki. Arkadii. Arkani? Czy co tam pisało?
Rozejrzyj się. Z pewnością znajdziesz to, czego szukasz. Jeśli nie, masz bladą twarz.
Arkadii.
To może być ataksja. W domu w Cyrodiil stanowi ona spory problem.
A więc jesteś uzdrowicielką?
Kimś w tym rodzaju. Nie odebrałam formalnej edukacji w szkole przywracania, ale coś równie dobrego. W tych murach mam wszystko, czego potrzebuję do uwarzenia eliksiru na niemal każde schorzenie. Gdyby ktoś mi dawał septima za każdy przypadek z kamienicy czy tępicy uleczony od czasu otwarcia mojego zakładu, to kąpiel brałabym nie w wodzie, a w monetach.
Hmm. Eee. Co masz na sprzedaż?
Interesują cię moje składniki i mikstury?
Mikstury. Eee, to mi się w sumie przyda. Ja z tego często korzystam, ale to jest drogie. Mikstura iluzji, kradzieży, mikstura niewidzialności, obrońca odporności. Pomniejsza mikstura uzdrowienia. Mikstura leczenia choroby. Mikstura uzdrowienia. Yy, I to wszystko. No nie się opłaca od czasu do czasu wpadać, bo ona ma te mikstury.
Zajrzyj, kiedy będzie ci potrzebne lekarstwo.
Tutaj jej stoją. I warto je od niej kupić, ponieważ często się przydają. Okej, gdzie ja chcę iść? Najpierw chcę znaleźć tego zioma od tego miecza. Gdzie on jest?
Gdyby nie Wignar, już bym nie żył. Przygarnął mnie i pomógł mi odmienić.
Bardzo się cieszę. Gdzie jest ziom od miecza? Tutaj jesteś? Tak, to ty.
A co sądzisz o najemnikach? To profesja w twoim stylu.
Mam twój miecz.
Udało ci się znaleźć moje ostrze? Od miesięcy go szukam. W pojedynkę udało ci się rozprawić z całą grupą?
To dzięki łuku.
Dziękuję. Mój ojciec wypracował sobie specjalną technikę walki mieczem i tarczą.
Owi.
Aby uczcić jego pamięć, nauczę cię tej sztuki.
Okej. Chcę poćwiczyć umiejętności walki jednoręczną.
Mogę cię nauczyć paru rzeczy.
A, i możemy kupować. Okej, koszt i mam tyle złota. Na obecny trener pospolity. Dobra. Nie dziękuję.
Dobrze więc.
Wolę się pouczyć od towarzyszy. Zanim pójdę tam, najpierw pójdę tu. Ponieważ u towarzyszy nie ma przeciętnych trenerów. Co jest bardzo fajne.
Skior mówi, że mam siłę i zgramora, a mój brat ma jego spryt.
Jezus Maria. Cieszę się, Farkas.
Niektórzy ludzie myślą, żem głupi.
Aha.
Tych częstuję swoją pięścią.
A, właśnie.
Mój brat Wilkas jest lepszym rozmówcą ode mnie. Powinien gdzieś tu być.
Jestem wojowniczką, nie kowalem.
Nie możesz mi zwyczajnie powiedzieć, czy to dobry chwyt?
Okej. Problem rozwiązany.
Otrzymałem już informację, że klient jest zadowolony. Udało ci się przynieść chlubę sobie oraz towarzyszom.
Hmm. Tarkas czeka na ciebie. Szukam pracy.
Mhm.
Kłopoty w Skyrim. Co mam z nim pogadać?
Ostrożnie!
No.
Skior cię szukał jakiś czas temu.
Okej.
Mhm.
Gdyby nie Wignar, już bym nie żył.
Super.
Przygarnął mnie i pomógł mi odmienić życie.
Nie wiem. Powiedział tylko, że musi z tobą porozmawiać, zanim zrobisz cokolwiek innego. Nie lubię go złościć, ale jest pewne zadanie, jeśli zechcesz je przyjąć. Niektórzy z nich mogą spróbować, ale nie to mnie martwi.
Rozmawiaj ze Skiorem. Muszę wyjść.
Że mogą zginąć na...
Tak czy inaczej, muszę wyjść. Okej, zanim porozmawiam ze Skiorem, pójdę sobie tam.
Talos jest prawdziwym bogiem ludzi.
Nikt cię nie słucha, ziom, wiesz?
Opuścił świat doczesny, by władać królestwem duchowym.
Ten, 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 ten ziom chyba wkurza każdego. Co nie jest jakoś specjalnie zadziwiające, ale dobra. E, F cztery, zanim tam wejdę. Smocza przystań. O, mój nos. Dobra, lecimy.
Widzisz? Terminologia wyraźnie pochodzi z pierwszej ery lub nawet z wcześniejszego okresu.
Proszę, weź to w dowód naszej przyjaźni.
To zapewne kopia dużo starszego tekstu. Może nawet pochodzi z czasów tuż po Smoczej Wojnie. Jeśli... O!
Nie chcę mi się tego słuchać.
Smoczy kamień z Czarny Głazu! Chyba należy ci się nieco więcej uznania niż reszcie osiłków, których zazwyczaj przysyła mi Jarl.
Mam dla ciebie smoczy kamień, co teraz?
W tym miejscu kończy się twoje zadanie, a zaczyna moje. To będzie bardziej umysłowy wysiłek, tak często w Skyrim niedoceniany. Niestety. Moja współpracowniczka będzie zadowolona z wyników twojej pracy. Odkryła lokalizację środkami, których nie chce mi zdradzić. A więc twoje informacje okazały się prawdziwe. Tobie należy podziękować za pomoc.
Udało ci się przynieść to z Czarnygłazu? Niezła robota. Przyślij mi kopię, kiedy już to rozszyfrujesz.
Bóstwa ci sprzyjają.
Mogę z tobą porozmawiać?
Farengar, musimy iść.
Nie mamy o czym rozmawiać.
Nieopodal dostrzeżono smoka. A ty chodź z nami.
Smok! Ależ to interesujące! Gdzie go widziano? Co robił?
Na twoim miejscu traktowałabym to nieco bardziej poważnie. Jeśli smok zaatakuje Białą Grań, nie wiem, czy zdołamy go powstrzymać.
Okej, mam iść z ni- za nimi. Ponieważ zauważyli atak smoka.
Po co ten pośpiech?
Ruszaj.
Nie teraz!
Miałem tu przyjść! Wskaźnik mi to wskazuje.
Irileth mówi, że przybywasz z zachodniej wieży strażniczej.
Tak, mój panie.
Powiedz mu to, co mnie.
A co sądzisz o najemnikach?
E, zgadza się.
Profesja w twoim stylu.
Widzieliśmy, że zbliża się od południa. Był szybki. Szybszy niż wszystko, co w życiu widziałem.
Co on zrobił? Atakuje wieżę strażniczą?
Nie, mój panie. Krążył na horyzoncie, kiedy wychodziłem. W życiu tak szybko nie uciekałem. Byłem pewny, że się na mnie rzuci.
Dobra robota, synu. Resztę zostaw nam. Idź do koszar, zjedz coś i odpocznij. Zasłużyłeś na to. Irileth, lepiej weź strażników i idźcie tam.
Rozkazałam żołnierzom zebrać się przy bramie głównej.
Dobrze. Nie zawiedź mnie. Nie ma czasu na ceremonię. Znów potrzebuję twojej pomocy.
Spoko.
Idź z Irileth i pomóż jej w walce ze smokiem. Udało ci się przetrwać w Helgen, więc masz większe doświadczenie ze smokami niż reszta z nas. Ale nie zapomniałem, że udało ci się odzyskać smoczy kamień dla Farengara.
Uciekałem przed nim tylko.
W dowód uznania poinstruowałem Avenici, że możesz nabyć nieruchomość w mieście.
No.
Przyjmij ten podarek z mojej osobistej zbrojowni.
Powinienem się przyłączyć. Bardzo bym chciał zobaczyć tego smoka.
Nie, nie mogę ryzykować utraty was obojga.
Czasem brakuje mi żołnierskiego życia, ale kiedy tylko biorę córkę na ręce, wiem, że dobrze wybrałem.
Potrzebuję ciebie tutaj, do przygotowania obrony miasta przed smokami.
Wedle rozkazu.
Okej.
Jeszcze jedno, Irileth. To nie jest misja, w której chodzi o śmierć czy chwałę. Muszę wiedzieć, z czym mamy do czynienia.
Nie martw się, panie. Jestem uosobieniem ostrożności.
A co sądzisz o najemnikach?
Oczywiście.
To profesja w twoim stylu.
Zobaczymy się przy wieży, jak tylko zbierze się reszta ludzi.
Dobra.
Zazdroszczę ci szansy ujrzenia smoka z tak bliska.
Zobaczymy się przy wieży, jak tylko zbierze się reszta ludzi.
To on! Dobra. Wyjdźmy. On mi dał jakiś miecz. Nie jestem pewna jaki. Eee, teraz mamy okazję pójść do wieży i pobić się ze smokiem, co zrobimy w następnym odcinku. Jednakowoż teraz zobaczymy, co on mi dał za miecz. Co on mi dał? Porządny ubiór, nie chcę tego. Okej, zwiększa zdolność ciężkiego pancerza o piętnaście punktów. Dobra.
Kuta żelazna zbroja rycerska. Dobra, mam teraz sześćdziesiąt siedem. Jak założę to, to mam sześćdziesiąt dziewięć, no właśnie. Zobaczmy, jak wyglądam. No powiedzmy, że jako tako, tyle o ile. Okej, wyglądam kurwa przerażająco. <laughs> Ale dobra. Ja się tak zastanawiałam, czy nie porozmawiać najpierw ze Skiorem. Eee, jednak e, najpierw pójdziemy sobie na smoka i zajmiemy się smokiem. No idzie gdzieś tam. W sumie dlaczego mielibyśmy nie iść za nią? No, może nam jakiś skrót pokaże. To jest część mieszkalna miasta. Tam jest część bardziej taka robotnicza.
Często odwiedzasz dzielnicę chmur? <laughs> Co ja mówię, to jasne, że nie.
Nie. Hm. Okej, to, to są pewnie ci wojownicy jej.
Oto jak wygląda sytuacja.
Dobra, ona im tam tłumaczy, jak to, jak to wygląda.
Smok atakuje zachodnią strażnicę.
Więc sobie wyjdziemy. Smok? Wyjdziemy sobie. I będziemy się, nakierujemy się na strażnicę. To będzie tam. W tamtą stronę. Jak szybko wychodzić z pomieszczenia, to znaczy z murów. Więc tak, pójdziemy sobie tam, a w tym i w następnym odcinku będziemy walczyć ze smokiem, a w tym podziękuję wam za uwagę i do usłyszenia ponownie. Na razie!